Pochwalony jest Chrystus i Maria zawsze dziewica. Kochani, na początku dwudziestego pierwszego wieku, w dwa tysiące drugim roku, święty Jan Paweł drugi zatwierdził ważną notę doktrynalną. Jej autorem był kardynał Ratzinger, ówczesny prefekt Kongregacji Nauki Wiary, a późniejszy papież Benedykt szesnasty. Naucza ona o niektórych aspektach działalności i postępowania katolików w życiu politycznym. Musimy, kochani, stale przypominać to nauczanie. Chodzi o to, aby nie błądzić w naszych politycznych wyborach, decyzjach i różnych działaniach. Na co wspomniana nota doktrynalna zwraca szczególną uwagę? Otóż podkreśla z mocą, że właściwie ukształtowane sumienie chrześcijańskie nie pozwala nikomu oddać głosu na program polityczny lub na konkretną ustawę, jeśli one podważają podstawowe zasady wiary i moralności. Tutaj nasza wiara nakłada na nas bezwzględny obowiązek głoszenia Chrystusowej prawdy. Nie możemy przerzucać na innych odpowiedzialności za głoszenie ewangelicznej prawdy o człowieku, o jego godności i powołaniu. To jest obowiązek każdego z nas. Musimy mieć mocną świadomość, że zasady moralne nie mogą być uchylone, że nie dopuszczają wyjątków ani żadnych kompromisów. W tej sytuacji zadanie obrony podstawowych wartości jest dla katolików szczególnie ważne i odpowiedzialne. Dokument podpisany przez naszego świętego papieża podaje przykłady fundamentalnych i niezbywalnych nakazów etycznych. Chodzi między innymi o obronę życia nienarodzonych i zakaz eutanazji, o obowiązek poszanowania i ochrony praw ludzkiego embrionu, o ochronę i uświadomienie społeczeństwu wartości rodziny, która jest oparta na monogamicznym małżeństwie mężczyzny i kobiety. Prawo musi także gwarantować rodzicom swobodę w wychowywaniu swoich dzieci i chronić nieletnich. Powinno także pomagać odzyskać wolność wszystkim, którzy ulegli współczesnym formom zniewolenia, w tym różnym nałogom. Przed nami, kochani, wybory samorządowe. Już na początku kwietnia zdecydujemy, kto obejmie władzę w polskich gminach, powiatach, województwach, miastach. Nie zawsze w pełni zdajemy sobie sprawę, jak wielki wpływ ten fakt ma na nasze codzienne życie.
Od tego, jacy ludzie znajdą się we władzach samorządowych, zależy między innymi, jak będą wykorzystane pieniądze publiczne, jaka będzie polityka społeczna, jaki będzie stan nauczania i wychowania w naszych szkołach i placówkach oświatowych. Zależeć też będzie, czy nasze ulice, różne miejsca publiczne będą bezpieczne, czy prowadzona polityka nie będzie sprzyjać demoralizacji młodego pokolenia. Niezwykle ważną sprawą jest stosunek władz lokalnych do trzeźwości. Jeśli nasze małe ojczyzny dotknięte są pijaństwem, alkoholizmem, narkomanią i innymi poważnymi nałogami, wtedy cierpią na tym nie tylko mieszkańcy danej miejscowości czy regionu, ale cała nasza ojczyzna. Wolność wewnętrzna poszczególnych osób i małych grup społecznych decyduje o wolności całego narodu i ma wpływ na niepodległość państwa. Ta prawda mocno wybrzmiała w czasie sympozjum Trzeźwość polską racją stanu, które odbyło się w ubiegłym tygodniu na Akademii Kultury Społecznej i Medialnej w Toruniu. Za to piękne wydarzenie z serca dziękuję władzom uczelni, a mediom toruńskim za jego relacjonowanie. Podczas sympozjum pan profesor Krzysztof Wojcieszek powiedział, że polską racją stanu jest, aby Polska nadal istniała i rozwijała się. Aby tej racji stanu bronić, trzeba doskonale rozumieć, czym jest Polska i kim są Polacy. Istotny jest kierunek i znaczenie dziejów, a także budowanie tożsamości. Istotne są normy społeczne, którymi żyjemy, z którymi się utożsamiamy. Czy możemy być spokojni o polską rację stanu, jeśli wyniki badań wskazują na silne tendencje do uznania nadużywania napojów alkoholowych za polską normę społeczną? Na dziewiętnaście badanych państw europejskich zajmujemy wysokie trzecie miejsce w odpowiedzi na pytanie: dlaczego pijesz? Aby się upić. Kochani, do tego ważnego tematu będziemy wracać, aby coraz lepiej rozumieć, że trzeźwość jest polską racją stanu i aby według tej zasady postępować. Pomoże nam to z odwagą bronić wszystkich chrześcijańskich wartości w życiu naszego narodu. Wartości, które dzisiaj tak bardzo są zagrożone. Szczęść Boże.